Wiem, że zostawiłem plecak gdzieś tutaj. Dobra.
Hej, Miles, jak leci?
Hej, dobrze cię widzieć. Rety, nie wierzę, że pan Atlas będzie tu u nas w B V. Jeżeli spodoba mu się moje brzmienie, może nawet dostanę stypendium.
Hej, Miles! Tutaj!
Hej.
O, dotarłeś.
Dzięki.
Chcę z nim pogadać o tym programie fizyki komputerowej.
Dostaliśmy pani zgłoszenie o zaginionej osobie. Co się stało?
W tym problem. Nie wiemy. Poszła po coś do auta i puf, nie wróciła.
Słyszałem dwa słowa, zaginiona i osoba, więc pewnie tak.
Śmiało. Zajmiemy ci miejsce.
Dzięki. Muszę dogonić dyrektorkę. Może czegoś się dowiem.
Czy ma pani coś, co do niej należy?
Tak, zostawiła telefon.
Odblokowany? Przycho-
Jedziemy.
Tylko powiadomienia z opaski sportowej. Liczy jej kroki, gdziekolwiek jest. Uczniowie uwielbiają panią Ferguson. Oby była cała. Proszę ją znaleźć.
Postaramy się.
Pani Ferguson zniknęła? O nie. Nadal ma przy sobie opaskę sportową. Może mógłbym namierzyć jej sygnał? No dobra. Zobaczmy, gdzie jest ta opaska. Ostatnia lokalizacja... Dawson Harbor.
Rozmowa z Hayley Cooper z zamianą tekstu na mowę. Miles, pan Atlas już jest. Kiedy będziesz?
Najpierw znajdę panią Ferguson. Niedługo tam będę.
Właśnie rozdaję podania o stypendium.
O, weźmiesz też dla mnie?
Zrobię coś lepszego. Wysłałam ci link.
Dzięki.
Powodzenia i pośpiesz się.
Siema, Miles.
Co tam, Ganki? Coś pilnego?
O tak, jest ze mną pan Atlas. Powiedziałem mu, że nie przyszedłeś na targi, bo kolidują z twoim y, wolontariatem, więc chcę porozmawiać przez telefon. Masz chwilę?
Dzięki, Ganki, ale to raczej nie jest najlepsza pora.
Mam go na linii, panie Atlas. Wiem, że śpieszy się pan na samolot.
Ganki!
Cześć, Miles?
E, tak. Dzień dobry.
Szepczesz. Dzwonię nie w porę?
E, nie. Wszystko w porządku. Damy radę.
Świetnie. Podobno jesteś zainteresowany technologią muzyczną. No, to opowiedz mi o sobie. Jakie masz hobby?
Hobby? E, zajmowałem się produkcją muzyki, ale ostatnio trudno mi znaleźć czas.
Ganki puścił mi twoje kompozycje. Są niezłe. Zwłaszcza utwór Rozbujany. Co cię zainspirowało?
E, już mówię. Któregoś dnia tak się bujałem i rozmyślałem, no i tak jakoś samo wyszło.
Ciekawe. A powiedz mi, co jest dla ciebie ważne w życiu?
Pomaganie ludziom w potrzebie, odpowiedzialność, uczciwość, bycie oparciem dla innych.
Bardzo ciekawe. I na koniec. Dlaczego powinniśmy cię przyjąć do naszej szkoły?
Bo się nie poddaję. No i staram się postępować właściwie. Nie zawiodę was.
Fascynujące. Dobrze, Miles. Dziękuję za rozmowę. To już będzie wszystko.
Dziękuję. E, podać panu e-mail na wszelki wypadek, czy... To mogło pójść lepiej. Może zdążę jeszcze wrócić do szkoły i pogadać z panem Atlasem. I wszystko wyjaśnić.
No dobra, skoro mamy ich już z głowy, zobaczmy, dokąd prowadzi ten sygnał.
Mówiłem, pracowałam dla Rand Corporation, nie Oscorp.
Tam jest. Ta szyba wygląda na kruchą.
Skąd miałabym cokolwiek wiedzieć o R T X trzydzieści pięć?
To taki sam sześcioelementowy zamek. Pomóż nam go otworzyć, bo inaczej zrobi się nieprzyjemnie.
Porwaliście mnie i przywiązaliście do krzesła. Czy to jeszcze za mało?
Już dobrze. Jest pani cała?
Nic mi nie jest. Ale co to są za ludzie? Skąd wiedzą, że pracuję dla Rand?
Lepiej pomyślmy o tym, jak się stąd wydostaniemy.
Pora zebrać robala. Już po tobie, Spider-Man, ona jest nasza.
Proszę się schować. Załatwię to.
Przez ciebie zawalimy akcję, pajęczaku!
Wasza akcja to zwykłe porwanie! Jak niby miałem to zignorować?
Przez ciebie zawalimy akcję, pajęczaku!
Wasza akcja to zwykłe porwanie! Jak niby miałem to zignorować?
Ciągnąć go!
Niewiarygodne. Pokonałeś ich całkiem sam?
Taka już moja praca. Gotowa?
Czy ty zamierzasz wziąć mnie na ręce?
Jasne, już to kiedyś robiłem.
Mimo wszystko proszę o zapewnienie, że jeśli na ciebie zwymiotuję, to mnie nie pozwiesz.
Dobrze zapewniam panią, tylko niech mnie pani uprzedzi.
Dzięki Spidermanowi nasza ukochana nauczycielka, pani Ferguson, wróciła do nas cała i zdrowa. W dowód wdzięczności mam zaszczyt ogłosić Spidermana oficjalnym bohaterem Brooklyn Visions. Jesteś tu zawsze mile widziany, Spidermanie.
Dzięki.
A teraz na dziedziniec czeka nas demonstracja i pokaz robotów.
Mało czasu.
Cześć, Miles. Doceniam twoją determinację, ale wiem, że byłeś zajęty czymś innym. Pan Sinclair bardzo mi cię zachwalał, dyrektor Evans też. Więc zróbmy to porządnie. Spotkajmy się na kampusie. Osobiście.
W apce jest kilka zgłoszeń z kampusu B V. Pomyślałem, że do ciebie zadzwonię.
Wujek jest na emeryturze, ale spodobałby mu się.
Hej, słuchaj tego. Wygląda na to, że ktoś obcy łączy się z tymi podrabianymi Spiderbotami.
W sensie, że ktoś je namierza?
Właśnie. Tylko nie wiem kto. Znajdź kolejne, jeśli dasz radę. Potrzebuję jak najwięcej danych.
Brawo, Ganki. Jesteśmy o krok bliżej rozwiązania zagadki.
Według kodu Prowlera tu jest skrytka. Zaczynam to ogarniać. Chyba wciągnę tę rurę wyżej. Ekstra.
Odnalazłeś skrytkę przy starej stacji radiowej.
Zastanawiałem się, co to.
Ta stacja była kiedyś najważniejszą miejscówką w Brooklynie dla wschodzących gwiazd hip-hopu.
Mieliście z tatą czas antenowy?
Prawie że, ale w ostatniej chwili zastąpiła nas jakaś nowa ekipa ze Staten Island.
Jakby co, wciąż mam twoje bity.
Nowy Jork nie jest jeszcze gotowy na naszą składankę. Wszystko w swoim czasie.
Gdzie oni jadą? Komuś stanie się krzywda.
Jest! Niech pająk nas ściga!
Mówicie do mnie? Sorki, musicie trochę zwolnić.
Teraz cię mamy!
Nic tak nie pobudza jak porządny pościg. Teraz jestem nakręcony. Okej. Co my tu mamy?
Otoczyli mnie, córciu. Żałuję, że nie zostałem z tobą w domu, Kimio. Mogłem pomóc ci z pracą domową i ugotować jedyną rzecz, jaką potrafię. Ale teraz jest już za późno.
Marko był dokładnie tam, gdzie chcieli. Ale chwila. Kimia to jego córka? Nie miałem pojęcia.
Sprawdzałam, co u Marko. Jest coraz lepiej. Coraz bardziej kontaktuje, a nawet zaczął jeść. Lekarze są dobrej myśli. Brawo.